Pozdrawiam Was z fajnego miejsca, pijalni ziół Dary Natury. Mają dwa miejsca w Warszawie. Jedno jest na ulicy Marszałkowskiej, tuż przy Placu Zbawiciela, a drugie w fabryce Norblina. My jesteśmy właśnie w tym drugim miejscu, w fabryce Norblina. Siemanko, witamy Was z parku przy Polach Mokotowskich, na Polach Mokotowskich, odnowionym chyba w zeszłym roku. Tutaj nad jeziorkiem zrobione takie fajne tarasy i ścieżki z drewna. Zobaczcie, jak ładnie, fajnie. W tle, tam za mną, stadion Skry zniszczony, ale obiekt, który przez wiele lat służył naszym sportowcom, na którym tak naprawdę trenowała w niegodnych warunkach nasza wielka mistrzyni, między innymi Anita Włodarczyk czy Kamila Skolimowska, pierwsza, najmłodsza polska olimpijka, nieżyjąca już. Widać, że jest w remoncie, nawet widziałem już tablicę, jest pierwszy etap przebudowy stadionu, bardzo dobrze, bo naprawdę kultowy obiekt, kiedyś bardzo ładny, bardzo ładnie położony na Polach Mokotowskich. Fajnie, że coś się dzieje. Właśnie tutaj mamy tablicę pokazującą modernizację z warszawskiej Skry. Cześć, Misiek! Siemka! Cześć, ale ty duży jesteś!
Dance for me, dance for me, dance for me, oh, oh. I never seen anybody do the things you do before. They say, move for me, move for me, move for me, hey, hey. And when you're done, I make you do it all again. I said, oh my God, I see you walking by. Take my hands, my dear, and look me in my eyes. Just like a
Właśnie jadę metrem. Pa, pa. Już koniec na dziś.